Spójrzcie na moją twarz. FC Barcelona. Tak będą wyglądali kibice Barcelony po tym sezonie.
Przykro, naprawdę bardzo przykro. Ale drogi Maćku, możesz rzucić klątwę, żeby było inaczej. W końcu jak nie ty, to kto?
Zbierałem moc, jestem gotowy do działania.
I o to właśnie mi chodziło. Czaruj, panie kolego, czaruj!
Ja sobie myślę, kurde, w tym sezonie włączą się do walki o puchary. Co za tym przemawia? <laughs> Kompletnie nic. I dlatego właśnie będzie to duże zaskoczenie, jeżeli się uda.
Betclic, legalny bugmacher ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media. Witam serdecznie, moi drodzy Państwo. Już za chwilę, już za moment nasz wspaniały, wybitny, jedyny i niepowtarzalny mag, czyli footroll, wytypuje, a w zasadzie to rzuci klątwę na rozgrywki Bundesligi, Premier League i oczywiście swojej ukochanej La Ligi bez Messiego. Także, moi drodzy Państwo, jeżeli taka formuła Wam się spodoba, doskonale wiecie, co zrobić tam na dole i również tam na dole w sekcji komentarzy zapraszam, żebyście rzucali klątwę razem z nami. Później poczytamy, poodpowiadamy, zobaczymy, co z tego wyniknie, a tymczasem oddaję głos Maćkowi. Niech robi to, w czym naprawdę jest dobry. Bardzo proszę.
A no właśnie, dzień dobry serdecznie, bo jeszcze tego nie powiedziałem, a skoro już to teraz powiedziałem, to pozwolisz, że zacznę od Bundesligi, Maćku. Moc mojej klątwy obawiam się, że nie jest na tyle duża, aby cokolwiek tu Bayernowi zrobić. Bayern Monachium będzie mistrzem. Zmiana trenera jasne, ale jak popatrzymy sobie, jaką ma kadrę do dyspozycji Nagelsmann, jaką mają jego konkurenci, no nie wydaje mi się, żeby tu coś złego mogło się stać, chociaż wykluczyć nic nie można, no mówię, klątwa idzie. Do spadku, słuchajcie, nie będę się tutaj rozwodził specjalnie. Wybieram dwie ekipy, które spadną jako Fürth, czyli Beniaminek, i VfL Bochum. I do tego dokładam Augsburg, który będzie w tych barażach o utrzymanie grał. Taką trójeczkę wybieram. Nie pytajcie mnie specjalnie dlaczego. To jest moje przeczucie. Głos, wiecie, wewnętrzny. Psychiatryk te sprawy.
Jest wysoko, widzę, <laughs> jest wysoko. A u Was jak jest? Przypominam, piszcie w komentarzu swoje klątwy i również odnoście się do tego, co tutaj wygaduje nasz wspaniały footroll, bo powtórzę raz jeszcze, jest wysoko.
Zaskoczenie sezonu. No nie wiem, czy to jest takie zaskoczenie, bo Borussia Mönchengladbach już w zeszłym sezonie pokazała się bardzo dobrze, ale uważam, że w tym utrzyma formę i może być jeszcze lepiej. Stawiam, że top 4 to będzie u nich pewniaczek, ale mówię, może będzie zaskoczenie nawet na coś więcej. Zobaczymy. Klątwa w kierunku Mönchengladbach w takim razie idzie. Źle dla nich, ale teraz mówię, jakie rozczarowanie, więc w drugą stronę ta klątwa. Rozczarowanie moim zdaniem będzie Wolfsburg, który sporo osób typuje na to, nawet top 5 i tak dalej.
Ja jakoś specjalnie w Van Bommela nie wierzę, jeżeli mam być szczery. I tutaj będę obstawiał, że właśnie Wolfsburg pod jego wodzą zawiedzie. Transfery na plus i minus. No, Jadon Sancho odchodzący z Borussii Dortmund musi być ciosem i dla całej ligi, i dla samej Borussii Dortmund, która oczywiście robi, wydaje się na papierze, dobre transfery zastępcze, ale zastąpić Jadona Sancho łatwo nie będzie, więc to jest minus, bo uznaję to jako cios i dla klubu, i dla ligi. Plus Andre Silva, sprawdzony już w Bundeslidze, no wiadomo, on miał gorsze momenty też w swojej karierze, ale w Bundeslidze się sprawdzał jak najbardziej, bierze go RB Lipsk do siebie i myślę, że tę formę on będzie w stanie utrzymać z poprzednich sezonów. Nie najwyższe pieniądze zapłacone, chociaż no w tej pandemii to i tak robią wrażenie, powiedzmy. I to jest mój transfer na plus.
Okej, w takim razie Bundesliga zaczarowana. Sprawdźmy w takim razie, co nasz magik przygotował na rozgrywki w Anglii, bo tam jest kogo czarować.
Zawitajmy w takim razie do Premier League i tutaj znowu zaczynamy od mistrza. Miałem dylemat, bo tu naprawdę uważam, że może być bardzo, bardzo ciekawie. Jest City, jest Chelsea, Liverpool, jeżeli ta obrona tam będzie poukładana, jest United. Uważam, że ta czwórka jest w stanie walczyć o mistrzostwo, czyli wszyscy spadają poniżej top 4, ale jak patrzę sobie na te kadry, to myślę, że niewygranie mistrzostwa przez Manchester City jednak będzie failem. Jeżeli chodzi o trójkę spadkowiczów, wymieniam tutaj na szybciutko Brentford, dorzucam do tego Norwich oraz, uwaga, Watford, więc może niektórzy są zaskoczeni mniej, niektórzy bardziej. Znowu uzasadniam tego specjalnie nie będę, bo muszę Wam zdradzić, że przeważnie jak typuję do spadków drużyny, to <laughs> mam taką fatalną średnią, że raczej kibice tych drużyn mogą być spokojni. Zaskoczenie, i tu Cię zaskoczę, zaskoczeniem Cię zaskoczę, Maćku, że to będzie Tottenham. Bo myślę, że ludzie specjalnych oczekiwań odnośnie Tottenhamu nie mają, a ja sobie tak pomyślałem, kurde, a może właśnie ten nowy trener, Espiritu Santo, wiecie, no świętości same w nazwisku, może on to poukłada i wszyscy zrobimy, o, z tej kadry dało się wycisnąć naprawdę sporo, co już Pochettino wcześniej pokazywał. I tak myślę sobie, dam ich na to zaskoczenie, bo to szczerze będę zaskoczony, jak oni zaskoczą. Więc to jest najlepsze zaskoczenie takie, że ja sam będę zaskoczony, nawet jak ich na to zaskoczenie typuję, rozumiecie? Nie pogubiliście się, nie? Mam nadzieję.
Mówiłem już, że jest wysoko? Jesteście zaskoczeni? W takim razie, Maćku, powiedz proszę, co nas rozczaruje w Anglii?
Arsenal. Bardzo duże wydatki na transfery.
Sporo osób robi sobie w związku z tym różnego rodzaju nadzieje. Wiadomo, nie chodzi o walkę o mistrzostwo i tak dalej, ale że to top 4 dojadą. Więc ja uważam, że rozczarują się. Niespecjalnie wierzę cały czas w wspaniałego trenera Arsenalu. Może mi zamknie jadaczkę i wtedy będzie zaskoczeniem dla mnie brak rozczarowania Arsenalu, ale ja ich daję jako rozczarowanie. Transfery plus i minus. Ludzie, widzieliście to okienko? We wszystkich innych ligach jakby tam dziubanie tych transferów, dziubanko, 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 a w Premier League po prostu wuu, wjeżdżają w ogóle jak chrzestny na komunię. No. Sypią hajsem, bardzo mocne ruchy do kraju, w ogóle United, Arsenal, no City se Grealisha kupuje. No nie, no i za jakie pieniądze? Ja tu nie jestem w stanie ci wybrać plusa ani minusa, po prostu oni transferowo pozamiatali całą Europę piłkarską, co do tego nie ma dwóch zdań. Nawet nie chodzi o jakość piłkarzy, ale jak się widzi te kwoty, sztos.
Pieniądz. Pieniądz rządzi światem piłki. Natomiast my mamy, mój drogi Maćku, ciebie i twoje klątwy. Proszę, czaruj dalej.
Na koniec mój konik. Chodź klaczo, nie no, żartuję. Jezus, okropnie głupi dowcip, nieśmieszny, w moim stylu. La Liga, czyli tutaj ta klątwa jest zawsze najsilniejsza w moim wypadku i uwaga, mistrzem Hiszpanii zostanie Atletico Madryt. Długo się zastanawiałem nad tym, na pewno nie chciałem dać tutaj Barcelony, bo nie chciałem im klątwy rzucać. Nie, nie wierzę. Nie trafia do mnie Ancelotti jako trener Realu, który to Real cały czas bardziej jest budowany z myślą o budżecie klubu niż o potężnej jakości sportowej. I wydaje mi się, że chociaż naprawdę nie daję ich jako pewniaka, absolutnie, ale jeżeli mam komuś dać największe szanse, to daję Atletico, ale mówię, no nie wykluczam tu kompletnie niczego w tym sezonie La Liga, który nie zapowiada się najpiękniej. Kto do spadku? No to pożegnajmy Elche. No życie. Udało im się w zeszłym sezonie, to w tym uważam, że im się nie uda. Pożegnajmy Rayo Vallecano, który ledwo co witamy, to już że ich pożegnamy. I uważam, że Kadyks też syndrom drugiego sezonu, powiedzmy, ich dopadnie i se pójdą. Zaskoczenie. I znowu wybieram takie zaskoczenie, że sam jestem zaskoczony. Naprawdę, bo nie ma na to argumentów. Mówię zaskoczenie Walencja, która no, regularnie dołuje środek tabeli, nawet poniżej. Ja sobie myślę, kurde, w tym sezonie włączą się do walki o puchary. Co za tym przemawia? <laughs> Kompletnie nic. I dlatego właśnie będzie to duże zaskoczenie, jeżeli się uda. To chyba najlepsze zaskoczenie, jakie można dać.
Chyba tak, zaskakujące zaskoczenie, no czego chcieć więcej. Może jeszcze powiedz tylko proszę, co nas rozczaruje w La Liga.
FC Barcelona. Tak będą wyglądali kibice Barcelony po tym sezonie.
Co to znaczy rozczarowanie? To znaczy, że w ogóle brak walki o mistrzostwo, że szybko stracona ta szansa. Znaczy, no po prostu, że będzie już taka świadomość, że ta strata punktowa jest. Oczywiście top 3 jak najbardziej uważam, że jak nie będą w top 3, to jest to dramat, porażka, ale ja nie wierzę specjalnie w Koemana. Tym bardziej teraz, jak nie ma Messiego. Wiem, że ludzie dopatrują się nadziei, że to teraz będzie pięknie poukładane, będzie chodziło. Ja w to po prostu nie wierzę. Może jeżeli trener naprawdę byłby z topu, to tak. Ale z Koemanem nie kupuję tego, sorry. Nie kupuję tego tak jak Laporta nakupował i nie może rejestrować. To ja tego nie kupuję. I transfery. Mówiliśmy o Premier League, że wszystkich zjadli. La Liga po prostu naleśnik. Kto jest twarzą tej ligi teraz? Powiedzcie mi. No odchodzi teraz Messi, odszedł Ramos. Ronaldo już nie ma, co? Hazard, Bale, no nie śmiejmy się, błagam was. To może Griezmann z Dembele. Ta liga po prostu potraciła najważniejszych zawodników i ocenianie pozytywnie tego okienka transferowego jakkolwiek to w ogóle mija się z celem w przypadku La Liga. Tak jak przy Premier League jeden wielki plus, tak tutaj jeden wielki minus. Elo.
Raz, dwa, trzy, klątwy rzucone, dziękuję, dobranoc. Tak to się robi. Ha, można? Oczywiście, że można. I wy w komentarzu możecie pisać swoje klątwy, możecie na dole zostawiać łapki w górę, jeżeli wam się spodobało. I koniecznie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał Betclic, bo będą kolejne potężne materiały. Teraz jest Fest Festival, na nim jesteśmy, będą materiały. Już za chwilę konferencja Fame MMA, na niej oczywiście będziemy, będzie materiał, także warto subskrybować, obserwować i być na bieżąco. Także zapraszam i do zobaczenia.
Bye bye. Adios w zasadzie. A może już po francusku się powinienem nauczyć. Au revoir.